Cześć kochani, witajcie. Zapraszam Was dzisiaj na Get Ready With Me, takie gadane. No i już zaczynamy, bo szybko widzicie, zaczęłam, nie zdążyłam nawet się przywitać tak naprawdę. Zaczniemy od zakrycia niedoskonałości, jakieś dziwne coś wyskoczyło mi na twarzy, wysypało mnie po prostu, jakbym przynajmniej ospę miała. Także do tego celu używam Dermacolu i pędzelek od Hani. E, bardzo fajnie się spisuje. Na twarz nałożę podkład z Bourjois, jak widziałyście, City Radiance. I wiecie co, jest to podkład, który ma tam chronić twarz przed zanieczyszczeniami, ma dawać takie świetliste wykończenie. I faktycznie jak zrobię Wam zbliżenie, zobaczycie, że to wykończenie tego podkładu rzeczywiście jest takie świetliste, a że on naprawdę ładnie tak mm, świeżo wygląda na buzi. W sumie efekt mi się podobał bezpośrednio po nałożeniu, ładnie twarz wyglądała, nawet ten kolor się dopasował, ja myślałam, że będzie troszeczkę za jasny, ale mimo wszystko to fajnie wyglądało w całości. A tutaj nałożę na, na pół twarzy i zobaczcie sobie, jak mniej więcej wygląda krycie, jak to, jak to się na twarzy prezentuje. Tak jak mówię, kolorek tak w miarę się dopasował, ale później też w dalszej części filmiku zobaczycie sobie, że on tak, znaczy nie wiem, czy zobaczycie, czy to kamera odda, ale w każdym razie ja miałam wrażenie, że ten podkład niestety ściemniał na mojej buzi, więc to mi się nie podobało za bardzo. I szczerze powiedziawszy, tak po około dwóch godzinach bardzo mocno mi się wyświecił. Także myślę, że do cery bardziej suchej, normalnej, do przetłuszczającej się nie za bardzo, bo no niestety szybko mi się przetłuścił na buzi i to mi się nie podobało. Ale ogólnie taki efekt, takie pierwsze wrażenia, taki efekt wizualny na skórze naprawdę ładnie i świeżo wyglądał. <laughs> Tutaj śmiesznie to wygląda, zobaczcie jak to, jak, jak połowa twarzy zakryta, a, a druga bez podkładu. No i tutaj macie właśnie zbliżenie. Troszeczkę mi tam ostrość uciekała, ale faktycznie właśnie ten podkład jest taki świetlisty, nadaje taki połysk, taki glow na buzi, no nie wiem jak to powiedzieć. No w każdym razie pierwsze, pierwsze wrażenia były takie pozytywne, no ale troszeczkę jednak mimo wszystko jest taki za słaby do cery tłustej, także do cery suchej bardziej bym, bym polecała. No i tak jak mówię, troszkę mi później ściemniał niestety. Teraz zajmę się oczami i tutaj jak widzicie nałożę bazę, bazę z Astora, z tej paletki. I ja ją bardzo lubię, ma naprawdę fajny pigment, ładnie utrzymuje cienie, chociaż przy takim ciemnym makijażu troszeczkę sobie słabiej radzi i to nie jest taka baza, wiecie, jakaś taka mocna, nie wiem, na jakiś taki szalony makijaż typu, nie wiem, brokat czy jakieś takie właśnie pigmenty. Myślę, że, że, że coś takiego lżejszego i bardziej dziennego. E, tak, i jeśli chodzi o puder, to puder to była Vipera i nałożę go teraz w tym momencie akurat na bazę, żeby, żeby to sobie wszystko zagruntować, później na to nałożę cały makijaż oka i później go też używałam do całej twarzy. Ja właśnie go lubię, bo on jest taki fajny, trwały i faktycznie tak mocno gruntuje to, co jest pod nim. No i tutaj brwi. No, do brwi używam cały czas tego samego, czyli e, Miss Sporty. Tutaj szybciutko, zobaczcie, jak to szybko idzie w, przy, w przyspieszeniu, jejku, nie mogę się wysłowić. E, tak, i to lusterko, widzicie, Wam pokazuję, że jest bardzo, bardzo pomocne, a to lusterko z tuszu e, Bourjois. E, no i tak, i <clears throat> pędzelek to jest pędzelek z Essence, jakby ktoś pytał, był zainteresowany cienie, to Miss Sporty w numerze chyba zero zero dwa, jaki to był, medium brown chyba. No i ja tutaj, jak widzicie, nałożyłam, troszeczkę wyczesałam, a tutaj Wam pokazuję produkt z Catrice i ja go dostałam w paczce, to jest tak jakby taki liner do, do brwi. No i ja sobie tutaj wyskubałam niechcąco właśnie brew i to tak dziwnie wygląda, takie robią mi się prześwity, więc tutaj, jak widzicie, sobie dorysowuję parę, parę włosków. No i tak naprawdę jeszcze dodam maskarę z, z Bourjois i to będzie tyle, jeśli chodzi o brwi. I tak moje brwi wyglądają, jestem z nich mega zadowolona, uwielbiam swoje brwi, naprawdę dla mnie wygląda to bardzo, bardzo ładnie, uważam, że do mnie pasuje. Ta maskara właśnie z Bourjois, widzicie, że no sama pokazuje, że ją uwielbiam, jest naprawdę świetna, no odkrycie i hit na pewno tego roku. Ja uwielbiam ten efekt, bardzo mi się podoba i mimo tego, że to jest taki kolor bardziej ciepły, to mimo wszystko bardzo, bardzo go lubię. No i po prostu podobają mi się moje brwi. Ja wiem, że są tutaj przeciwnicy i, um, i zwolennicy moich brwi, no ale no wiecie, to ja mam się w nich czuć dobrze. Także tak, tak, moi drodzy, brwi się prezentują. O, widzicie, jedne i drugie, sama pokazuję, że jestem z nich zadowolona, także no myślę, że wyglądają naprawdę spoko. I teraz zajmiemy się makijażem oka i e, oka, no oczu, tak, bo w jednym oku nie wystąpię. I tutaj widzicie paletka Nude Tut The Balm i używam tego cienia, który <laughs> najbardziej jest zużyty w tej paletce, taki e, różowo-łososiowo-złoty, taki opalizujący troszeczkę, e, bardziej może perłowy. E, na samą powiekę ja go bardzo często używam, zresztą widać po zużyciu e, właśnie jako samodzielny cień, jako po prostu cień bazowy, no pff, przeróżne kombinacje. Tutaj moja zdobycz rossmannowska, czyli Miss Sporty kredka, którą testowałam w którymś tam teście na żywo i po sześciu godzinach ona jeszcze była widoczna na linii wodnej, więc się skusiłam na nią w kolorze brązowym. I nakładam tutaj, jak widzicie, przy linii rzęs, później rozcieram troszeczkę sobie pędzelkiem, taką tworzę bazę. W ogóle powiem Wam szczerze, że malowałam się i tak kombinowałam i tak naprawdę nie wiedziałam, co to w ogóle będzie, co to mi wyjdzie i coś tu nakładałam, przekładałam, <laughs> dokładałam i później zobaczcie sobie, jak to wyszło. Tutaj cienie <laughs> właśnie pokazuję z Wibo. Tą paletkę też uwielbiam za tą cenę, tam chyba trzydzieści trzy złote w, w regularnej cenie, a w, na promocji rossmannowskiej można było ją dostać za tam osiemnaście. Także naprawdę za piętnaście cieni myślę, że bardzo, bardzo się opłacało. No i tutaj, jak widzicie, dokładam sobie cieni z, z tej paletki The Balm, tutaj troszeczkę jakiegoś brązu, tutaj jakiegoś troszeczkę e, takiego brązu z drobinkami, tak dokładam, dokładam, widzicie, ciapię e, przeróżnymi pędzelkami, <laughs> przeróżnymi cieniami i coś tam mi z tego wyjdzie. Rozcieram to wszystko, w ogóle ten pędzelek z Hakuro uwielbiam. Ja nie wiem, czy to jest Hakuro H siedemdziesiąt siedem, Który, któryś z nich właśnie, on jest po prostu najmię-, najmięciusiejszym, <laughs> największym pędzelkiem świata. Uwielbiam go. No i oczywiście dolna powieka. Ja bardzo lubię tak nakładać cienie w ten sposób. Uważam, że one powiększają oko. Jak są tak troszeczkę roztarte, tworzą taką mgiełkę. Oczywiście linia wodna na brązowo, nie na jakoś tam czarno, żeby troszeczkę jednak przyciemnić te zewnętrzne kąciki. Jako rozświetlenie wewnętrznego kącika rozświetlacz od Kate Moss Rimmel, po prostu najulubieńszy na świecie. I tutaj użyłam nowości Bourjois i to jest liner do szesnastu godzin i faktycznie ja go miałam dokładnie szesnaście godzin na oczach, bo ten makijaż robiłam, nie wiem o której tam godzinie, jakoś koło południa i później jeszcze szłam na nockę, także makijaż oczu został ze mną do, do rana na całą noc i jeśli chodzi o liner, to przez te wszystkie godziny był na, na moich powiekach, nic się z nim nie stało. Cienie troszeczkę musiałam poprawić jednak, bo delikatnie zbladły, zbledły, więc troszeczkę sobie tam, wiecie, pędzelkiem dołożyłam i było ok. Jeśli chodzi o sam liner, to aplikacja nie była za łatwa, bo ten pędzelek jest dość długi i troszeczkę tak się tutaj namęczyłam. W sumie ta pierwsza kreska na tym jednym oku, na prawym oku wyszła mi fajnie, ale widzicie, tutaj dokładam, coś kombinuję i wyszła mi, o, za długa. Tu już po prostu był mój błąd. Nie lubię takich długich kresek, nie czułam się w nich za dobrze. Sam liner, tak jak mówię, dobrze się utrzymał, troszeczkę było problemu przy aplikacji, no dłużej mi to zajęło na pewno niż tym linerem ze Scandaleyes, ale mimo wszystko na tym oku kreska mi się bardzo, bardzo podobała, choć była na pewno za długa. E, tak, i no widzicie, nie jestem zbyt zadowolona z efektu. W ogóle na lewym oku namalowałam i musiałam zmazywać <laughs> tą jaskółkę, bo w ogóle była jakoś tak bardzo należąco, ta druga była bardziej taka stojąca, no i nie, kompletnie mi to nie pasowało. Miałam użyć nowości, jeśli chodzi o tusz, ale o tu Wam pokazuję właśnie, że, ale nie widać tego, widzę tu niestety, że podkład troszeczkę mi ściemniał. Ach, miałam powiedzieć już o maskarze, jeszcze korektor. Korektor oczywiście Bourjois, to jest ten też mm, seria Radiance. I tak, co muszę Wam o nim powiedzieć, to to, że na pewno nie nadaje się do, do suchej cery, bo niestety podkreśla mm, suche partie na twarzy, więc bardziej taka cera, która naturalnie się sama natłuszcza. Jeśli chodzi o puder, o, Wam powiedziałam, że puder z Vipery nakładam, a nie pod oczy nałożę puder z Rimmela, a później nałożę na resztę twarzy Viperę. Tak było właśnie, widzicie, już zapomniałam, <laughs> co robiłam po kolei. Ale w każdym razie gruntuję korektor sobie właśnie tym pudrem z, z Rimmela, a na resztę twarzy, bo widzicie zresztą to jest produkt sypki nakładany, więc to jest na pewno Vipera. Bardzo, bardzo lubię ten, ten puder. No i na rzęsy w ogóle miałam nałożyć nowość, ale stwierdziłam, że te kreski jakoś tak nie bardzo mi pasowały, coś jakiś dzisiaj nie był dzień na makijaż i że zrobię sobie po prostu rzęsy moim ulubionym tuszem z Bourjois, to jest Volume Rival chyba, tak się nazywa ten tusz, z lusterkiem, jak widzicie. To lusterko to jest po prostu mistrzostwo świata, jeśli chodzi o o gadżety <laughs> takie makijażowe. Naprawdę świetnie mi się sprawdza, uwielbiam w nim robić i rzęsy, i brwi. Ach, ach, właśnie robiłam w nich też kreskę na drugim oku i niestety bardzo się skupiłam, bo on tak, wiecie, łapie tak jakby jedno oko, jeden obszar um, powiększa i no nie skupiłam się na tym, jak wygląda druga kreska i właśnie troszeczkę nie wyszło. Tak, rzęsy jak firanki, bardzo mi się podobają, pogrubione, wydłużone, tak i jestem z efektu rzęs zadowolona i uratowały one makijaż. Jeśli chodzi o kontur, to jak widzicie, no <laughs> chyba standardowo od ostatniego czasu Coral Glow, to jest seria od Kate Moss z Rimmela, czyli trio, które po prostu uwielbiam. I tym razem użyję tylko, tylko, <laughs> nie wiem czy tylko, ale użyję rozświetlacza i bronzera. On jest taki bardzo neutralny, jeśli chodzi o bronzer i tak samo jest z rozświetlaczem. Uwielbiam je, te dwa produkty. Róż też jest fajny, ale najbardziej lubię rozświetlacz i bronzer. Rozświetlacz taki delikatny, bronzer też jest tak średnio napigmentowany i można sobie go dozować, nie zrobicie sobie nim krzywdy. Taki bardzo, bardzo bezpieczny właśnie i w kolorze, i w pigmentacji, i w aplikacji, tak. Także konturuję sobie i czoło, i mm, kości policzkowe. I właśnie on jest w takim fajnym kolorku, że pasuje i mi i na czoło, i na kości policzkowe. Rozcieram wszystko większym pędzelkiem i chyba dodam sobie jeszcze tej czekoladki z Bourjois. Kurczę, nie pamiętam, ale chyba tak, chyba dodałam tą czekoladkę z Bourjois. Zobaczcie, jak to szybko idzie. A, widzicie, jest i czekoladka z Bourjois. Dla takiego troszeczkę ocieplenia, bo podkład mi trochę ściemniał, no tego tak za bardzo nie widać, a być może zobaczycie, jak się tak bardziej skupicie, różnicę między twarzą a szyją, że troszeczkę jednak zrobił się taki cieplejszy. I tutaj nowość Bourjois, ten taki bardzo słynne, te takie bardzo słynne róże od, od właśnie Bourjois. E, fa, tak, zobaczycie, jak ja go nałożę. Nie spodziewałam się aż tak zabójczej pigmentacji. Nałożyłam to w tym pędzelkiem w sumie, który nie jest jak, jakiś taki bardzo zły. E, no i nie spodziewałam się takiej pigmentacji. Jak dołożyłam tutaj i dołożę za chwilę na drugim <laughs> policzku, to wyglądałam po prostu jak prosto z cyrku. A tego nie chciałam, więc rozcieram to najpierw jakimś dużym pędzelkiem, później w ogóle gąbeczką to wszystko um, wklepałam, doklepałam i jakoś mi się udało troszeczkę zniwelować ten taki dziwny różowy kolor, właśnie taki jakiś jakby prosto od klauna, no nie podobało mi się to, no ale w gruncie rzeczy już um, jak to wszystko razem roztarłam, nie było tak źle. Na usta, wiecie co, byłam przekonana, że nałożyłam, że wybrałam w ogóle Miss Sport i tą, um, to jest chyba, Boże, B B Nude, to kolor, kolor się nazywa, pokazywałam Wam też w produktach polecanych na promocję rossmannowską, jeśli chodzi o usta, a to było Golden Rose w numerze sto dwadzieścia sześć, taki fajny różowy nudziak. No i tak się cały make-up prezentuje. No kreski tak średnio mi wyszły, ale później już w gruncie rzeczy jak dołożyłam sobie tuszu, to byłam zadowolona. Tak kontur wygląda, jak widzicie, usta jasne, taki brązowo, um, tak brązowo-złoty makijaż, mój ulubiony. Włosy zostawiłam rozpuszczone tego dnia, tak delikatnie one się pogniotły w nocy, bo miałam chyba warkocze czy twisty, nie pamiętam. Także moi drodzy, jeśli filmik się podobał, to poproszę o kciuki w górę, bardzo, bardzo dużo. Ja się z Wami żegnam, pięknie dziękuję za uwagę i trzymajcie się, hej, pa!